Siemanko wariaty. Mr. Cheez z tej strony, lecimy z unboxingiem srebrnego przycisku YouTube'a. Pamiętajcie, żeby się dobrze zabezpieczyć przy otwieraniu. Dzięki za 100 tysięcy subskrypcji. Bezpiecznie muszą okularki być, BHP. Kurde, nie przeciąłem jeszcze jeden. Dobra, to już zrobimy ten tak zwane okulary robocze. Proszę bardzo, proszę bardzo. O, tu jest coś po polskiemu nawet. Czy pamiętasz swojego pierwszego subskrybenta, a setnego albo tysięcznego? Możliwe, że tak, na pewno zapamiętasz też swojego 100-tysięcznego subskrybenta. Być może twoi fani znaleźli, przeglądając YouTube, dowiedzieli się o tobie od znajomego, a może zobaczyli twój film w polecanych, bez względu, ta, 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 ta. Życzymy, pozdrawiamy, itp. itd. No dobra. Proszę bardzo. 12 lat. 12 lat i mamy to. Srebrny przycisk. Dobra, teraz pokażemy wam, jak to ładnie zamontować. Staj, stój, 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 nic nie rób, nic nie rób. Nic nie rób. Filmik bez cięć, bez żadnych, kurde, bez żadnego replaya. Metróweczka. Wszystko musi być, wszystko musi się zgadzać. Odstęp, proszę ja was, 9 cm. Jedziemy. 9 cm. Dobra, 9 cm. Czyli powiedzmy tu będzie jedna dziurka. Dobra. Oczywiście standardowo montujemy to na czarnuszki. Specjalnie tutaj niech widzą, że nie ma biedy. Kurwa. Kurwa. Tu je kurwa przewód zasilający ujebało przy montażu. Albo profil. Ty. Profil pewnie, ale jaja. Dobra, zostawmy tak centymetr. Tutaj mamy jeszcze poziomicę, żeby nie mówili, że krzywo na lajcie. A i tak będzie krzywo. Znając życie. Łepek. Pi razy oko 9 cm jest.
Poziomiczka. Jedziemy z drugim wkręcikiem. Tu jeb za nisko i dwie dziury. Wjebał. Szkoda, że nie ma wkrętarki. Oczywiście tutaj nie ma żadnego reklamowania firm, żeby zaraz nie usunęli. Puśćmy muzyczkę. Niech sobie coś leci. No i dobra. Wkręciki mamy. Cyk. Jedzie. Hopsa. O. Jeszcze raz dzięki, mordeczki. Następnym razem widzimy się, albo już nie dożyję, bo to jest od miliona subskrypcji. Dziękuję, zapraszam na moje lajfiki. Radomska Stajnia, Mr. Cheez się kłania. Do zobaczenia, trzymajcie się, dzięki.